Dzień Patrona jest wielkim wydarzeniem w życiu szkoły. W tym dniu gromadzą się uczniowie, nauczyciele i zaproszeni goście. Z tej okazji dwudziestego czwartego września w publicznym gimnazjum numer jeden imienia Szarych Szeregów w Kraśniku została odsłonięta tablica pamiątkowa upamiętniająca młodych ludzi, którzy przeciwstawiali się okupantowi.
Najważniejsze.
W uroczystości wzięły udział władze miasta, powiatu, sztandary poszczególnych szkół i organizacji z pułkownikiem Cichockim na czele, członkowie Stowarzyszenia Szarych Szeregów, zaproszeni goście, uczniowie oraz kadra nauczycielska.
Najważniejsze jest to, kiedy wybuchła druga wojna światowa.
Na wstępie dyrektor gimnazjum powitał wszystkich zebranych. Następnie miało miejsce przemówienie burmistrza Piotra Czubińskiego, który mówił, że wolność jest spisywaniem wartości, na której budowano Polskę swoim życiem, oraz wystąpienia zaproszonych gości. Jednak głównym punktem całej uroczystości było odsłonięcie pamiątkowej tablicy upamiętniającej bohatersko walczących młodych ludzi w imię Polski.
Szkoła gimnazjum nosi imię Szarych Szeregów. Od kilku lat odbywają się tu różne uroczystości, ale dzisiejsza jest wyjątkowa. Odsłonięcie tablicy upamiętniającej Szare Szeregi jest to duże wydarzenie dla szkoły, ale także dla miasta. Dlatego, że tu w Kraśniku, na naszej ziemi, była pierwsza w historii akcja Szarych Szeregów wysadzenia pociągu podczas wojny. Na pamiątkę tej akcji, na pamiątkę tego, że szkoła nosi imię Szarych Szeregów, powstał ten obelisk. Ten obelisk zobowiązuje, zobowiązuje do wychowania patriotycznego, do kultywowania tradycji Szarych Szeregów i cieszę się, że dyrekcja tak do tego podchodzi. Cieszę się też z tego, że wielu gości, którzy pojawiło się tutaj, dostrzega pozytywne rzeczy, jakie dzieją się w gimnazjum wokół kultywowania tradycji Szarych Szeregów. Jest to bardzo dla, ważne dla miasta, gdyż tak jak dzisiaj padło, padło kultywowanie słów Bóg, honor, ojczyzna, jest to rzecz bardzo ważna, szczególnie w młodym pokoleniu.
Publiczne Gimnazjum numer jeden współpracuje z lubelskim oddziałem Stowarzyszenia Szarych Szeregów. To wyjątkowa sytuacja, że młodzież ma możliwość poznać patrona osobiście.
Uroczystość nasza jest jak co roku w rocznicę powstania Państwa Podziemnego. W tym okresie powstały Szare Szeregi, które zostały włączone w organizację Państwa Podziemnego i około dwudziestego piątego września z tej okazji w naszej szkole odbywa się uhonorowanie patrona poprzez święto szkoły. Jest to święto organizowane już od lat, co roku. Przyjeżdżają tutaj harcerze Szarych Szeregów z całej Polski. Myślę, że jest to niezła lekcja historii i patriotyzmu dla uczniów mojego gimnazjum.
Dzień Patrona zgromadził licznych członków Stowarzyszenia Szarych Szeregów, którzy ze łzami w oczach przypomnieli sobie całą historię z czasów okupacji, zmarłych kolegów i harcerzy, a także podzielili się własnymi doświadczeniami i przeżyciami.
I jeśli jestem na takich uroczystościach, mam łzy w oczach. Ale zawsze stają mi przed oczyma koledzy, Którzy już nie żyją, dawno nie żyją, którzy ci najlepsi, którzy poświęcili swoje życie dla kraju. I dzisiaj, będąc na tej uroczystości odsłonięcia pomnika w szkole numer jeden w Kraśniku, wspominam te czasy, a jednocześnie jestem dumny, że miałem szczęście być członkiem Szarych Szeregów.
Święto to jest bardzo ważnym wydarzeniem upamiętniającym heroiczny zryw młodych Polaków, ale przede wszystkim doskonałym przykładem miłości do ojczyzny.
Dzisiaj naprawdę wielki dzień, gdzie ci dawni harcerze sprzed siedemdziesięciu jeden lat mogli się spotkać z uczniami szkoły gimnazjum. Jest to doskonała lekcja historii. Uważam również, że dzięki tejże szkole, dzięki temu imieniu, cała wspólnota szkoł-, szkolna pracuje, aby wdrażać właśnie te warto-, wartości patriotyczne, które wynikały z działalności Szarych Szeregów. Przede wszystkim umiłowanie ojczyzny i tej dużej, i tej mniejszej. I uważam, że te wartości, jeżeli teraz będą przekuwane na rzecz lepszych wyników w nauce, budowania przyjaźni, lepszy, lepszych stosunków między młodym pokoleniem, to i do takich tragedii nie będzie dochodzić.
Na uroczystości nie zabrakło również lubelskiego kuratora oświaty Krzysztofa Babisza.
Myślę, że pamięć o tych, którzy zginęli podczas drugiej wojny światowej, którzy przelewali krew w takich miejscach jak szkoła, jest bardzo ważną lekcją historii, ale lekcją również wychowawczą. I tak naprawdę możemy powiedzieć, że jeżeli mamy świadectwo dawane przez młodzież, przez nauczycieli, dyrektorów, również i władze miasta, burmistrza miasta, możemy być spokojni o losy naszej małej miejscowości, Lubelszczyzny, również i kraju.
Na koniec uroczystości złożone zostały wiązanki kwiatów w dowód pamięci. Dzień Patrona w publicznym gimnazjum numer jeden był kolejnym wydarzeniem, które wpisało się w historię szkoły.